Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam regulowany pokrowiec na butelkę. Dostępne są różne kolory, różne kamuflaże. Ja sobie dobrałem taki do plecaka, aby mi pasował. Powiedzmy taki amerykański typ. Jeśli chodzi o materiał, to nylon 600D. Jest też guma, gumosznurek, no i trochę plastiku. Jeśli chodzi o samo wykonanie, to jak najbardziej jest w porządku. Prawie że nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Jako że nie będą tutaj jakieś ciężary przenoszone, to nie sądzę, aby coś się tutaj stało złego. Skoro z innymi tego typu pokrowcami podobnymi nic się nie działo, no to nie sądzę, żeby z tym coś się stało. Jeśli chodzi o rozmiarowość, to wysokość 17 cm, szerokość 7 cm i grubość 5 cm. Ze względu, że to posiada gumy, więc można to regulować. W zależności jaką butelkę sobie chcemy tu włożyć, czy cokolwiek innego, co nam się tutaj zmieści. Oczywiście do pewnego rodzaju, rozmiaru, no bo tutaj na dole jednak jest ta część, więc ona nam troszeczkę ogranicza, tylko ta góra się tutaj rozszerza. Mamy tutaj Fastex, jakiś bezfirmowy. Oczywiście całość produkcji chińskiej. Tu mamy stoper wraz z gumosznurkiem. Z tyłu mamy D-ringa. Możemy to gdzieś sobie zaczepić. No i tutaj dwa paski system molle. Tu oczywiście górna część paska podwójnie zrobiona, więc jest trochę sztywniejsza. Szkoda, że te właśnie końcówki tych pasków nie są wszyte całkowicie tutaj do końca, tylko tak w połowie. Bardziej by się to lepiej trzymało, no chociaż jak będę przenosił butelkę półlitrową, to raczej nie powinno to się zerwać, a nawet jakby się to urwało, to i tak nadal będzie się trzymać, przynajmniej na jednym, chociaż nie sądzę, czy by się coś tutaj stało. Nawet jeśli to się rozłączy, to pomimo, że to jest przeplecione w plecaku na przykład pomiędzy system molle, to i tak nadal na tych otwartych będzie się trzymać. To już raz tak miałem, gdzieś szarpnąłem mocniej inny taki pokrowiec i mi się zerwało ta jedna sztuka, no i tak wisiało na reszcie, więc nie sądzę, żeby się tutaj coś stało.
No w zasadzie tylko ta jedna rzecz, powiedzmy, że nie za bardzo mi się podoba, ale nie jest jeszcze tak źle. Tutaj mamy po dwie pary gum, które oczywiście się rozciągają nieco. No i można właśnie tutaj regulować w zależności jaką butelkę włożymy, jakąś węższą albo szerszą. Chociaż za bardzo jakiś szeroki to tutaj nie włożymy. Ja sobie oczywiście tą część zdemontuję, bo nie będzie mi potrzebna. Ale oczywiście jeśli ktoś w ten sposób nosi i włoży od góry butelkę, to ona się będzie nawet trzymać porządnie na tych gumach. Ale jeśli chcemy na przykład zamontować w taki sposób lub nawet w odwrotną stronę, jak ktoś chce, chociaż nie polecam, no to wtedy na tym gumosznurku to będzie się cała butelka trzymać i nam nie wyleci, nawet jeśli będzie w odwrotnej pozycji to zamontowane. No i jak to jest z butelką? Ja oczywiście kupiłem to do konkretnie takiej, półlitrowa, średnica powyżej 7 cm. Oczywiście jak się założy do plecaka, to jest bardziej sztywne, więc lepiej się wkłada. No jak widać, taka butelka idealnie się tutaj mieści. Można oczywiście wyższą, to i tak będzie trzymać się w tej pozycji, a że będzie tu więcej wystawać, no to nie szkodzi. Powiedzmy taka 0,8 litra czy coś w tym rodzaju. O ile oczywiście pozwoli nam tutaj szerokość, aby ją tutaj włożyć. No na przykład nalgenka to raczej tutaj nie wejdzie, bo jest zbyt szeroka. Taka typowa butelka typu PET półlitrowa też spokojnie się tu zmieści lub inne podobne. Tu oczywiście można, o ile na przykład nie chcemy na tym, możemy powiesić sobie to gdzieś albo zabezpieczyć. Jeśli zamkniemy to właśnie na system MOLLE, to jeszcze dodatkowo możemy to gdzieś zaczepić, aby w razie czego jakby się to zerwało, chociaż nie wątpię, żeby się tak stało, no to jeszcze będzie się trzymać na tym. Tu właśnie można to przełożyć i zamknąć w ten sposób. Więc ta butelka nie ma szans, aby nam za bardzo wyleciała, bo jeszcze zatrzyma się właśnie na tej części, ale mi ona nie będzie potrzebna, więc ja sobie tą część z tym gumosznurkiem zlikwiduję.
Będzie mi to troszeczkę przeszkadzać przy wyjmowaniu, a tak jak tego nie będzie, to w łatwy sposób można to wyciągnąć i ewentualnie włożyć, a z tą częścią zamkniętą by było to upierdliwe po prostu. Jak na razie widzę, że jest to w porządku. Nie sądzę, żeby się coś tutaj zepsuło. Pokażę to zaraz na plecaku, jak to wygląda. Bez tego elementu oczywiście. Można to w łatwy sposób usunąć, bo to jest tylko tutaj. To rozwiązujemy, wyjmujemy, zostaje nam tylko ten jeden element. Oczywiście jak tego nie chcemy też, to możemy to rozpruć, ale raczej to sobie zostawię. Może się kiedykolwiek do czegoś innego ten element też przyda. Ja polecam takie coś jak najbardziej, o ile oczywiście ktoś takie coś potrzebuje. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie, wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.